Cześć, siemanko, witajcie, kochani widzowie, w kolejnym odcinku na naszym kanale. I dzisiaj otwieramy już sezon... Jaki sezon? Świątecznych filmów. Nie będą one się nazywały u wszystkich youtuberów Vlogmasy, tylko wymyśliliśmy z Adasiem, że będą się nazywały
Vlog Christmas.
Myślę, że fajna nazwa. Piszcie poniżej w komentarzach, czy Wam ona się podoba i jak Wam się podoba intro. Dzisiaj będzie odcinek Kto zrobi lepszą ozdobę przy użyciu domowych rzeczy. Zobaczymy, kto wygra. Zasady są bardzo proste. Ja nie wiem, co Adaś mówi. I odwrotnie. Więc zaczynamy i ruszamy. Teraz już każdy robi swoją ozdobę. Adaś poszedł specjalnie do innego pokoju. Właśnie chcę Wam powiedzieć, co ja będę robił. Otóż będę robił taką przestrzenną choinkę. Jeszcze za bardzo nie wiem, jakiego koloru, bo widzę, że brak u mnie. Przed chwilą zauważyłem, że na moim łóżku, na poprzednim ujęciu leżą słuchawki. Oczywiście nie martwcie się, to nie jest żadne lokowanie produktu. Tak przez przypadek miałem na łóżku słuchawki. Na początku wziąłem kartkę białą A4, tak postanowiłem, i złożyłem ją na pół. I potem pierwszą stronę na pół i drugą tak samo. Tak to teraz wygląda. Gotowe. Teraz wytnę tą choinkę. Oczywiście, jeżeli macie czas i ochotę, to również zróbcie to w domu z rodzicami albo z rodzeństwem.
Już mamy domek zrobiony i teraz ozdoby.
W sumie mam do zrobienia 12 takich choinek, jak tutaj widzicie. A z jednej kartki wychodzą nam dwie choinki, więc w sumie musimy mieć 6 kartek.
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
La da da da, oh, oh, oh. La da da da.
Zapomniałem Wam jeszcze wspomnieć, że każdy z nas, czyli Adaś i ja, możemy korzystać z internetu, ale możemy też zrobić coś własnego. Natomiast robię pół na pół, trochę z internetu, ale w swój sposób.
Holiday.
Ten domek na razie tak wygląda.
'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you.
Teraz będę liczył wszystkie choinki. No to 1 albo 1, 2, 3, 4, 5, 6, czyli mamy 6. Adaś, za podsłuchiwanie jest dyskwalifikacja, wiesz o tym? Powiedział, że nie wie. Właśnie naginam rogi tej choinki. Do środka oczywiście. Właśnie przyklejam wszystkie choinki do siebie. Ja już prawie skończyłem. Zobaczcie. Tak wygląda moja choinka biała. I zrobiłem do tego taką gwiazdę. Mam tu szklankę jeszcze i do tego włożę.
Been longing to hold you close, forget about everyone else.
Ja już skończyłem swoją pracę. Możecie oceniać poniżej w komentarzach.
Tutaj jest ten domek i jeszcze takie rzeczy mamy. Choinkę, śnieg i prezenty. Oto moja ozdoba świąteczna. I gotowa.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night.
Możesz otworzyć oczy. Jak Ci się podoba?
Ale ładne. Bardzo ładne.
A co myślałeś, że robię?
Myślałam, że choinkę, ale myślałam, że jakąś zieloną.
Białe też są. Tak ośnieżona pomyślałem.
Ładna bardzo. Otworzyć oczy.
Dobranoc.
Ej, fajne. Naprawdę. Podoba mi się bardzo. Taka dziewiątka. 9 na 10. A ty oceniasz moje na ile? Adaś?
Nie jestem w stanie powiedzieć teraz.
Jak to nie jesteś? Chyba Instagram zadecyduje, kto wygra.
Chyba, no.
Więc...
Jeszcze filmów.
Adaś, co twoja choinka robi?
Wygina śmiało ciało, bo dla niej to jest mało.
<laughs>
Teraz już będziemy kończyć pierwszy w tym roku vlog Christmas.
No właśnie.
No i teraz Wam się pokazują u góry właśnie wyniki, kto wygrał. Więc do zobaczenia w następnym vlog Christmasie.
I do zobaczenia w kolejnych filmach. Niech dzieje się magia świąteczna. Pa, pa.
Pa!